Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani dziewiętnastego stycznia w piątek. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Witam Was serdecznie. Kochani, dzisiaj będzie krótko, ale treściwie. Wczoraj padł komentarz, że ktoś boi się, że politycy odbiorą mu wolność. Posłuchajcie, jeżeli nie damy się w coś wciągnąć, to nie jest to nasze. Jeżeli sami w to nie wejdziemy, to nie jest to nasze. A strach jest idealnym, jest pięknym drogowskazem. On to robi pięknie. On ci pokazuje, że tak, siedź w tym, siedź w tym, siedź w tym, nie wychodź z tego, nie wychodź, nie, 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 nie wolno, siedź tutaj, siedź. Zobaczcie, jak mamy strach, jest nam źle w pracy. Czujemy strach przed zmianą pracy. No to co robimy? No siedzimy w tej pracy. Jak ktoś ma mocne połączenie z, z wszechświatem i wszechświat wie, że już mamy dosyć, to nas po prostu dostaniemy wypowiedzenie, nas zwolnią. I my nic sami nie zrobimy. Ale tutaj, w momencie, kiedy czujemy o coś strach, to pięknie w tym siedzimy, a czując strach, to odbiorą ci tą wolność. Odbiorą ci tą wolność i ty sobie świetnie na to pozwalasz. I w momencie, kiedy w coś wejdziemy, to to już jest nasze. Nasze powinno być to, co mamy na wyciągnięcie ręki. Jak wyciągniemy przed siebie rękę tak na wprost, zatoczymy koło, to jest nasze. I teraz zobaczcie, kiedy słuchamy jakiejś wiadomości i wchodzimy w to emocjonalnie, czyli już się w to angażujemy. Bo jeżeli wchodzimy na sucho, ja wyrobiłam w sobie taką umiejętność po prostu. Zaczęłam słuchać tylko i wyłącznie, bo no tak też ćwiczy się rozwój duchowy, panowanie nad swoimi emocjami i umiejętność posługiwania się swoimi emocjami. I nie zawsze się da, tak? Nie zawsze się da, bo na przykład ja nie potrafię zapanować nad wzruszeniem. No nie potrafię, no, no po prostu nie. Nieraz w tramwaju usiądę i się poryczę. Taki ze mnie dziwny człowiek. Ale kochani, jeżeli potrafimy słuchać jakiejś wiadomości i słuchamy je tak po prostu na sucho. Słuchamy, słuchamy, okej, no w porządku. Ale w momencie, kiedy zaczynamy słuchać i wzbudza to w nas jakieś emocje, to radzę wyłączyć, bo możemy się w to emocjonalnie zaangażować. I teraz w momencie, kiedy ktoś próbuje wywołać nas strach, ostatnio mieliśmy, ostatnimi laty my mamy pięknie to robione, tak? Wywołać w nas strach i teraz zobaczcie, jak tyle ludzi tego słucha, zasila to emocjonalnie, dokarmia tą energię strachu, która przychodzi do nas coraz bliżej, jak taka lawa wulkaniczna, która się do nas zbliża i zbliża. I my to podsycamy, pod, podkarmiamy i to dalej idzie i dalej.
A w momencie, kiedy tylko wysłuchamy, popatrzymy na to, okej, dziękuję, ja w to się nie angażuję, to nie jest moje, to nie, to nie, to nie zadziała. Ja na przykład, wiecie, ja mówię Wam dużo też na swoim przykładzie i na przykładzie rozmów z ludźmi, ale no bo tak najprościej mi jest, no. W, ja na przykład nie mogę czytać o krzywdach dzieci jeszcze, wiecie? Znaczy się, no jeszcze, no, no nie wiem, czy ja się do tego przyzwyczaję, przyzwy-, no może przyzwyczaję, to źle powiedziane, ale kiedy nie, nie dam ładunku emocjonalnego tam, nie wiem, ale w momencie, kiedy zaczynam coś czytać i ze-, no i coś tam się dzieje, tak, no, w szczególności z małymi dziećmi, no to ja to po prostu przestaję czytać, żeby nie dać tam emocji. Wtedy skupiam się tylko i wyłącznie na dziecku i wysyłam do dziecka miłość. I tak samo polecam robić każdej osobie, która czuje wobec czego wobec czegoś strach. Piękną techniką jest ho'oponopono, żeby to w sobie uzdrowić. Ten strach właśnie, który czujecie. I żeby nie zasilać tym strachem dalej i dalej i dalej. Bo im więcej osób czuje strach, ten, ten strach jest silniejszy. Zobaczcie, miałam też taki przykład, pewnie nie będę mówić imienia, bo mało jest tych dziewczyn tutaj na, na kanale, ale miałam taką dziewczynę, pięknie, pięknie nam się współpracowało. Musimy wrócić do współpracy, pogadać sobie. Ale ona się strasznie bała pandemii, strasznie. Bała się tego, co tam mieli ludziom porobić. I tu też zależała praca dziewczyny od tego. I słuchajcie, udało się, znaczy udało się, wiara w to, że to ją ominie, że to jej nie dotyka, że to się nie zadzieje, pozwoliła uniknąć czegoś. Nie chcę tu głośno mówić, bo oni podobno tam, wiecie, podsłuchują kanały. Nie, że algorytm wyłapie i, i zaczną siedzieć. Po co nam to? Nam to niepotrzebne tu. Ale w każdym bądź razie nie zasilamy strachem. Nie, nie, strach nie jest nasz. My się niczego nie boimy. Nie angażujemy się, nie ładujemy emocjami. Po co? Po co tą energię zasilać? Sprzedajemy wtedy miłość. Dajemy wtedy miłość. I karta wypadła. Co wypadło? Wypadła karta, kochani, w przeciągu roku. Coś się zadzieje. No jest trochę ciemno. Nie wiem, jak tak zrobię, czy nie będzie straszno. Nie.
I okazja. No jakaś okazja idzie do nas i w przeciągu roku coś się zadzieje. Coś się zadzieje. Wszystkim tym może jeszcze, którzy się boją czegoś, boją o coś, wyślijcie zaufanie. Poproście o wyjście z tej sytuacji, poproście anioły o wyjście z tej energii, poproście swoje myśli, żeby nie maltretowały waszej głowy. I tu odsyłam was do mojego wyzwania, świadome myśli, świadoma rzeczywistość, bo naprawdę to wyzwanie bardzo, du- po, bardzo dużo porządku zrobi w waszej głowie. Zobaczycie też, dlaczego się boicie. Bo ten strach coś wam mówi. I to nie idzie go tak, wiecie, zamknąć ciach. Trzeba go rozłożyć na czynniki pierwsze, zobaczyć, dlaczego się boicie i niech się niesie. Dobrze, kochani, przytulam was. Nie wchodźcie emocjonalnie. Tam, gdzie się boicie, tam po prostu się odwróćcie. Zamknijcie za tym drzwi. Jak będziecie potrafili nie ładować emo- ładunku strachu tam, w to, w to zdarzenie, w to miejsce, to wtedy będzie można zająć się rozłożeniem tego na czynniki pierwsze. Ale dopóki myśl o tej sytuacji, o tych osobach wzbudza strach, to wysyłamy tam miłość. Tak długo, aż przestaniemy się tego bać. Jak przestaniemy się tego bać, to wtedy sobie to rozłożymy na czynniki pierwsze. Będziemy analizować, będziemy doświadczać, to taką, wiecie, zrobimy taką, no, żeby to tak powiedzieć, sekcję tego, tak. Wszystko, każdą część zbadamy po kolei. Dlaczego to się tak we mnie zadziało? Bo to się już nie dzieje. No i wtedy będzie łatwiej. No dobrze, kochani, przytulam Was wszystkich mocno. Życzę cudowności i niech się dzieje. A jeszcze dodam coś, kochani, ponieważ często pytaliście mnie, jak możecie mnie wesprzeć, moją pracę tutaj, więc od dwóch, trzech dni, nie wiem, już nieistotne, założyłam na portalu, na platformie, która wspiera twórców, yy, zbiórkę, nie wiem jak to powiedzieć, tam jest moja strona i tam możemy napić się wspólnie kawki, bo tu mamy, tu jest, pokażę Wam, mam dzisiaj kawkę, zobaczcie w jakim pięknym kubku, pokażę Wam. Tam, tam. Tu jest mój synuś. Ale w każdym bądź razie w, tam możemy napić się wspólnej, wirtualnej kawki. Czyli Wy postawicie mi kawkę. Chyba zwykła kawka to jest pięć złotych, także zapraszam, jeżeli ktoś ma ochotę zasilić mnie energią pieniądza, będę bardzo wdzięczna. Zawsze ułatwi mi to Dążenie do celu. Przytulam Was, kochani. Życzę cudowności. Życzę dzisiaj dnia pełnego miłości, nie strachu. Niech się dzieje. Niech miłość Was otula i niech nie da Wam się bać. Przytulam wszystkich mocno. Magda.